Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Dziś zabiorę Cię w podróż, która sięga daleko poza nasz obecny wszechświat. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o teorii cykliczności wszechświatów, zwanej również jako konformna kosmologia cykliczna, zaproponowana przez fizyka Rogera Penrose'a. Ta teoria sugeruje, że wszechświat nie ma jednorazowego początku i końca, jak wskazuje tradycyjna teoria Wielkiego Wybuchu. Zamiast tego wszechświaty przechodzą przez nieskończoną serię cykli, z których każdy zaczyna się od Wielkiego Wybuchu, a kończy w stanie śmierci cieplnej, czyli wtedy, gdy wszechświat jest całkowicie rozproszony, a temperatura spada do zera. Ale co jeśli te cykliczne wszechświaty mają również wpływ na istnienie nas jako świadomości, duszy? Czy jako formy świadomości moglibyśmy już być częścią tych cykli? A może nasze istnienie jest częścią kolejnego cyklu, który jeszcze nie nadszedł? Jakie tajemnice skrywa cykliczna natura wszechświatów i czy może to wyjaśniać nasze obecne życie i świadomość? W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się, jak ta teoria może wpłynąć na naszą perspektywę istnienia. Jak świadomość może istnieć przez nieskończoność cykli oraz jakie to ma znaczenie dla naszej duchowości. Co jeśli nasze życie jest tylko jednym z wielu, które będą się powtarzać w cyklicznej naturze wszechświata? I zanim zanurzymy się głębiej w ten temat, zastanówmy się nad tym, jak teoria cyklicznych wszechświatów może wpłynąć na nasze rozumienie duchowości, świadomości i istnienia. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, czy nasze dusze mogą już istnieć w innych cyklach. Co oznacza cykliczność wszechświatów dla naszej świadomości? Czy to, co przeżywamy teraz, ma znaczenie w szerszym kosmicznym cyklu? Co może czekać nas w kolejnych cyklach wszechświatów? Brzmi ciekawie? A więc zapraszam Cię do tej fascynującej podróży, która łączy kosmologię, duchowość i świadomość. Zanurzymy się w tajemnice, które mogą zmienić nasze rozumienie tego, kim naprawdę jesteśmy i dokąd zmierzamy.
Zanim przejdziemy do rozważań na temat duchowości, cykliczności, warto zrozumieć, czym dokładnie jest teoria cykliczności wszechświatów. Konformna kosmologia cykliczna zaproponowana przez Rogera Penrose'a jest teorią, która zakłada, że nasz wszechświat nie jest jednorazowym wydarzeniem, które powstało w wyniku wielkiego wybuchu. Zamiast tego wszechświat przechodzi przez nieskończoną liczbę cykli, które zaczynają się od wielkiego wybuchu i kończą w śmierci cieplnej. Cykle te mają miejsce w sposób ciągły, bez początku i końca, w takim tradycyjnym sensie, w sensie czasu linearnego, który my na Ziemi tutaj postrzegamy. Zamiast tego wszechświat odradza się po każdej fazie wygasania. To, co może wydawać się jednym wszechświatem, tak naprawdę może być częścią niekończącej się sekwencji. Każdy nowy cykl jest związany z poprzednim, ale jednocześnie nie jest jego dokładną kopią. Jak Penrose opisuje ten proces? Otóż proponuję, że w miarę jak wszechświat starzeje się i przechodzi w fazę śmierci cieplnej, to rozprzestrzeniająca się materia staje się coraz bardziej jednorodna. I w tym stanie nie ma już czarnych dziur, a przestrzeń staje się gładka, co pozwala na rozpoczęcie kolejnego cyklu. Każdy nowy cykl wszechświata jest więc efektem wygaszania poprzedniego, co jest w pełni zgodne z koncepcją, że nasza rzeczywistość może przechodzić przez nieskończone cykle. A teraz pytanie. Co oznacza to dla naszej świadomości i duchowości? Czy te same zasady, które rządzą wszechświatem, mogą dotyczyć także naszej istoty? Czy my jako świadomości podróżujemy przez te cykle? A może żyjemy tylko w jednym z nich? Jeśli założymy, że wszechświat jest cykliczny, to jakie miejsce ma w tym nasza świadomość? Co jeśli nasza dusza jest częścią tego samego cyklicznego procesu, który przechodzi przez nieskończone cykle życia? Możemy przyjąć, że podobnie jak wszechświat, nasza świadomość nie jest ograniczona tylko do jednej egzystencji, ale istnieje w cyklu, który nigdy się nie kończy. Z perspektywy duchowości i świadomości, ta cykliczność wszechświatów daje nam niezwykłą perspektywę na naszą własną egzystencję. Jeżeli wszechświaty są częścią niekończącej się sekwencji, to może to oznaczać, że nasze dusze i świadomości również nie mają początku ani końca w tradycyjnym sensie.
Cykliczność może być metaforą dla reinkarnacji, czyli procesu, w którym nasza świadomość nieustannie przechodzi przez kolejne cykle życia, ucząc się, rozwijając i odradzając się w nowych formach. Niektórzy filozofowie i duchowi nauczyciele uważają, że duchowa podróż nie ma końca i że każda inkarnacja jest częścią większego procesu rozwoju, który tak naprawdę trwa przez nieskończoność. Może to być proces doskonalenia, kiedy każda świadomość przechodzi przez różne doświadczenia w różnych ciałach, w różnych światach, aby w końcu osiągnąć pełną świadomość i zrozumienie wszechświata. A może w świetle teorii Penrose'a nasza świadomość jest częścią tego samego cyklicznego wszechświata, który po prostu przechodzi przez różne fazy, w których kiedyś żyliśmy. Żyjemy teraz, a może dopiero będziemy żyć? Każdy cykl to nowa szansa na rozwój i przemianę, zarówno na poziomie fizycznym, jak i duchowym. Jeśli teoria cykliczności wszechświatów jest prawdziwa, to czy nasza podróż jako dusz albo świadomości może być tylko częścią tych cykli? Kiedy dokładnie rozpoczęła się nasza świadomość? Czy możemy mieć doświadczenia z poprzednich cykli, nawet jeśli nie pamiętamy tych żyć? A może to świadomość, która przechodzi przez różne formy istnienia, jest częścią czegoś, co dopiero ma się wydarzyć w przyszłych cyklach wszechświata? Z punktu widzenia reinkarnacji można by założyć, że każda dusza przechodzi przez różne inkarnacje, ucząc się i rozwijając w każdym cyklu. To, co jest fascynujące w kontekście teorii cykliczności wszechświatów, to pytanie, czy nasze dusze istnieją w cyklu, który dopiero nadejdzie, czy już były obecne w innych cyklach. Może nasze obecne życie jest tylko jednym z nieskończonych doświadczeń świadomości, która przebywa przez wieczną podróż. Ta perspektywa daje poczucie nieskończonej możliwości. Jeśli rzeczywiście żyjemy w cyklach, to każde życie to tylko kolejny krok w świadomej ewolucji, który prowadzi nas ku pełnej świadomości. Każdy cykl może reprezentować rozwój duchowy, odradzanie, uczenie się, przemiany i w końcu dotarcie do wyższej świadomości. Może to także sugerować, że to, co przeżywamy w tej chwili, ma wpływ na nasze przyszłe wcielenia, a także na cykl wszechświata, w którym żyjemy.
Jeśli wszechświat jest cykliczny, to co czeka nas w przyszłych cyklach? Jakie doświadczenia, jakie formy świadomości będą nas czekać w kolejnych inkarnacjach? Być może nasze duchowe ja podróżuje przez nieskończoną podróż, w której każde kolejne wcielenie jest doskonalsze, bardziej świadome, pełne mądrości, zrozumienia. Jeśli spojrzymy na siebie jako część tego kosmicznego cyklu, to możemy zacząć dostrzegać, że każdy moment naszego życia ma większe znaczenie w kontekście naszej podróży. Rozwój wewnętrzny, rozwój duchowy w tym sensie to nie tylko jedno życie, ale także nieskończony proces. Czy nasza świadomość jest związana z tym cyklem? Czy jest to tylko przelotny moment, a nasza dusza przejdzie przez kolejny cykl, ucząc się nowych rzeczy i zdobywając kolejne doświadczenie? Teoria cykliczności wszechświatów otwiera przed nami fascynujące możliwości. Jeśli rzeczywiście jesteśmy częścią tego cyklicznego procesu, to może to oznaczać, że nasze życie nie kończy się w jednym wcieleniu, w jednej inkarnacji, w jednym cyklu, ale jest częścią czegoś większego. Czegoś, co ciągle się rozwija i zmienia. Nasza świadomość może być częścią tego samego cyklu, który już przeżywamy, ale także może czekać na nas w kolejnych. Cykliczność wszechświatów daje nam poczucie, że nasza duchowa podróż jest częścią nieskończonego procesu, który nie ma końca. Każdy kolejny cykl to nowa szansa na rozwój, naukę, na odkrywanie siebie na wyższym poziomie świadomości. Jeśli temat, o którym dzisiaj rozmawialiśmy, wydał Ci się interesujący, jeśli masz ochotę wyruszyć w podróż po cyklu wszechświatów, tak aby przejść przez swoje poprzednie i przyszłe wcielenia, być może na Ziemi, a być może w innych światach. Zapraszam Cię do medytacji, która właśnie pojawiła się u nas na kanale. Podróż przez wcielenia w cyklu wszechświatów. Link będzie w opisie, a ja wszystkim dziękuję już za dzisiaj. Szczególne wielkie dzięki dla naszych wspierających za ich obecność, zaangażowanie. To dzięki Wam możemy nagrywać więcej, możemy bardziej skupić się na rozwoju tego kanału. Jeszcze raz wielkie dzięki za to, że byliście ze mną dzisiaj i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzięki, cześć.